Cześć, ja nazywam się Przemek Sibera, a to kanał Afiliacja w Pigułce, w całości poświęcony tematyce zarabiania w internecie. A dzisiaj taki mój specjalny prezent podchoinkowy, a mianowicie pokażę Ci, jak zupełnie za darmo ściągać zdjęcia stokowe ze strony Adobe Stock Photos. Oczywiście te zdjęcia będą bez znaku wodnego. Ale zanim przejdziemy do konkretów, zaproszę Cię do subskrypcji mojego kanału, kliknięcia tego dzwoneczka obok, aby być na bieżąco informowanym o nowych filmach na moim kanale. Oczywiście zachęcam również do zostawienia łapki w górę, komentarza czy przesłania tego filmu dalej do swoich znajomych. Co do komentarzy, ostatnio zauważyłem, że nie wszystkie komentarze widzę. Widzę, że są jakieś dodawane na YouTube, ale potem, kiedy wchodzę w ten film YouTube, tych komentarzy tam nie ma. Także jeśli zadałeś, zadałeś jakieś pytanie w komentarzu, a ja na niego nie odpowiedziałem, to bardzo prawdopodobne, że ja po prostu tego komentarza nie widzę i zachęcam Cię do skontaktowania się ze mną na przykład za pośrednictwem Facebooka. A skoro mowa o Facebooku, to jestem tylko, nie tylko na Facebooku, ale, ale również na LinkedInie, Twitterze czy Instagramie. Tam również możesz się ze mną kontaktować i zadawać pytania. Ok, dość tego gadania, ja za chwilę wskakuję na kompa, ale zanim wskoczę na tego kompa, zaproszę Cię do obejrzenia intro. Na początek mały disclaimer. Otóż ten film został stworzony tylko i wyłącznie w celach edukacyjnych. Musisz pamiętać, że zdjęcia są chronione prawami autorskimi. Dlatego ktoś w każdej chwili może się o nie upomnieć i spytać na przykład, gdzie dostajesz zgodę na używanie tej albo innej fotki. I jeśli nie będziesz potrafił udzielić tej odpowiedzi, możesz zostać pociągnięty do odpowiedzialności karnej. Dlatego pamiętaj, jeśli chcesz używać tej metody, to tylko i wyłącznie na swoją odpowiedzialność. No to zaczynamy jazdę bez trzymanki. Pierwsze co, to oczywiście musisz wejść na stronę Adobe Stock Photos, a mieści się ona pod adresem stock kropka adobe kropka com. Na T P H bym nie zwracał uwagi. W każdym bądź razie załóżmy, że mamy, że, że mamy artykuł, mamy stronę internetową o kryptowalutach i potrzebujemy zdjęcie główne na przykład do artykułu o Bitcoinie. W tym celu wpisujemy sobie tutaj Bitcoin, Bitcoin, klikamy Enter i powiedzmy, że podoba nam się, a niech będzie to zdjęcie. To klikamy sobie tutaj prawym guziczkiem myszki, klikamy otwórz w nowej zakładce. Ty pewnie będziesz miał tam po polsku, ja tu mam po angielsku, tak kiedyś zmieniałem i tak już zostawiłem. No i masz tutaj zdjęcie, tak ono będzie wyglądać. Co potrzebujesz, to adres tego zdjęcia. Klikasz prawym, Kopiujesz cały ten adres. Potem kolejny krok to wejście na stronę get paid stock kropka com. I widzisz, ja już tutaj mam wgraną tą stronę. Zjeżdżasz sobie tutaj poniżej i tutaj widzisz takie miejsce i tutaj właśnie wklejasz ten adres, adres tego zdjęcia. Czyli wkleja, klikujesz, wbijasz, potem, potem zjeżdżasz tu niżej, masz tu search photo, klikasz i zdjęcie się generuje. Czekam, aż się wygeneruje. Nie trwa to długo, parę sekund. Czasami jest tak, że tutaj wyświetla się jakiś error. To wtedy wystarczy sobie po prostu odświeżyć stronę i jeszcze raz wgrać to zdjęcie i powinno działać. No dobra, no to mamy już to zdjęcie wygenerowane. Klikamy Download Generated Photo. Zjeżdżamy sobie tutaj niżej. No i zdjęcie jest do, gotowe do ściągnięcia. Zazwyczaj te zdjęcia ściągają się właśnie w takiej podobnej rozdzielczości między tysiąc pikseli właśnie wszerz do tysiąc dwieście jakoś tak. Na wysokość to jest właśnie też gdzieś od pięciuset do siedmiuset. Potem sobie to oczywiście obrabiasz w jakimś tam programie graficznym. W każdym bądź razie klikamy Download this image. No i jak widzisz, zdjęcie mamy ściągnięte na pulpit. Jeszcze Ci pokażę dowód, że nie ma tam żadnego znaku ani nic, co by wskazywało, że zdjęcie jest po prostu ściągnięte z, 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 ze strony stokowej. No i dobra, no to jak widzisz, rozdzielczość tego zdjęcia może nie jest, nie jest po prostu idealna, ale na zwykłą stronę internetową, jakąś tam, nie jakąś mega popularną, no nie ma co ukrywać, w zupełności wystarczy. Jeszcze co warto sobie zrobić, to przepuścić to zdjęcie przez tiny p n g kropka com. To zdjęcie oczywiście sobie ściągamy. Dlaczego to robię? A to dlatego, że słyszałem, choć nie potwierdzę tego i nie, nie wiem, czy to prawda, ale niektóre strony, które umożliwiają właśnie ściąganie zdjęć takich stokowych za darmo, potrafią gdzieś tam z tyłu zdjęcia od kuchni wbić jakiś kod, hack, który później może umożliwić temu hakerowi, tak jakby, czy tam właścicielowi tej strony, dostęp do twojej strony internetowej, do twojego WordPressa gdzieś tam od tyłu. Nie wiem, czy to jest prawda, czy nie. Ja do tej pory czasami właśnie używam tych zdjęć. Jeśli nie mogę znaleźć zdjęć na, na tym, na Envato Elements, który jest głównym źródłem ściągania moich właśnie takich zdjęć stokowych i tak dalej, za który płacę, no to wtedy w ostateczności wchodzę właśnie sobie na Adobe Stock Photos, no i, i tam sobie działam. W każdym bądź razie dla pewności zawsze sobie przepuść to zdjęcie jeszcze przez Tiny P N G, bo wtedy to zdjęcie nie dość, że się zmniejsza troszkę rozmiarem, yy, roz-, rozdzielczością, po prostu nie są takie ciężkie te zdjęcia. No a po drugie, on, czyś, wszystko się tam czyści od tyłu i tak byś miał świeżutkie nowe zdjęcie. Jeszcze sobie tu skasuję ten plik.
I sobie ściągnę już wyczyszczone zdjęcie. Jest, sprawdzamy, wygląda zupełnie tak samo. No i na tym chyba ten tutorial zakończę. I tutaj postawimy kropkę. Z mojej strony to już praktycznie wszystko. Bardzo Ci dziękuję, że dotrwałeś do końca tego nagrania. Mam nadzieję, że Ci się podobało, a jeśli Ci się podobało i dalej mnie nie subskrybujesz, no to zacznij mnie subskrybować, kliknij dzwoneczek obok, aby być na bieżąco informowanym o nowych filmach na moim kanale. Zachęcam Cię również ponownie do zostawienia łapki w górę, zadania pytania w komentarzu, czy podzielenia się tym filmem ze swoimi znajomymi, żeby zwiększyć moje zasięgi. Z góry dzięki. A, i bym zapomniał, jestem na social mediach, możesz linki do moich profili możesz znaleźć, znaleźć, znaleźć tutaj na dole w opisie. Z mojej strony to już wszystko. Trzymaj się gorąco, pozdrawiam Cię, cześć.